Rock, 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 ballin' on the track, boy.
Jebać lamusów, co myśleć będą. Zakładam buty, wychodzę na zewnątrz. Trzymam już betto, jak my Geppetto. Wyciągam drewno, grzać, ty wiesz co. Odpalam, zaciągam, wolny krok prowadzi mnie. Otwieram, odpalam, 400 koni wgniata fest. Jak chciałeś nas widzieć na szczycie, to typie jeździmy płaskimi drogami. Jak myślisz, że ciężko jest wejść na szczyt, to góry są tylko małymi pagórkami. Tsunami, przy brzegu małymi falami, a tornado rozpierdalające domy przeważnie zwykłymi wiatrami, yeah. Tu wmawia się ludziom, że próg dobrobytu jest strasznie wysoko, że bez talentu, bez dobrych pleców czy znajomości to chuj ci w oko. A mordo, na serio, nie talent potrzebny jest. Miliony na luźno, da się zrobić, trzeba tylko trochę konsekwentnie chcieć zawinąć kurwa sieć. Jak trzeba 1506 powtórzeń, by coś mieć. Ja zawinąłem sieć i zobacz kurwa mordo, na ręce noszę zegar ze złotą koroną. Jebać lamusów, co myśleć będą. Zakładam buty, wychodzę na zewnątrz. Trzymam już betto, jak ma Geppetto. Wyciągam drewno, grzech, ty wiesz co. Odpalam, zaciągam, wolny krok prowadzi mnie. Otwieram, odpalam, 400 koni wgniatam fest. Jebać lamusów, co myśleć będą. Zakładam buty, wychodzę na zewnątrz. Trzymam już betto, jak ma Geppetto. Wyciągam drewno, grzech, ty wiesz co. Odpalam, zaciągam, wolny krok prowadzi mnie. Otwieram, odpalam, 400 koni wgniatam fest.